Dzień dobry, dzień dobry kochani, witam Was bardzo serdecznie w Daily Vlogusiu, w sumie bardziej weekly, weekendowym, całotygodniowym, nie mam pojęcia, z ilu dni będzie to materiał, natomiast zaczynam dzisiaj, dzisiaj jest środa, jest godzina 14, jestem właśnie po nagraniu odcinka z testem podkładu od Bielendy, nie mam pojęcia, czy on już jest na kanale w momencie, w którym wlatuje ten vlog, czy go jeszcze nie ma. W każdym razie jestem w trakcie testu i słuchajcie, tak wygląda makijaż z tym podkładem. Zdradzę Wam tylko, że jest całkiem fajny, ale co i jak, to słuchajcie, oczywiście dowiecie się z tego odcinka, no bo nie chcę Wam tutaj za dużo spoilerować, musicie na niego wyczekiwać albo go obejrzeć, jeżeli już jest. Wypiłam też, słuchajcie, kawusie w świątecznym kubku. Mam jeszcze kubek z krasnalami, ale uważam, że jest przeuroczy. Nie mam takiego kubka, słuchajcie, teraz takiego wiosennego. Mam co prawda kubek z królikami, ale on jest strasznie wielki i ja nie lubię w nim pić kawy, bo uważam, że jest za duży i nie chcę pić takiego super wielkiego garna kawy, więc wolę mniejsze kubki na kawę, więc piję w tym obecnie z krasnali. Mam jeszcze jeden biały i piję w sumie w nich tak na przemian, natomiast przydałby mi się jakiś kurczę wiosenny kubek, powiem Wam. Kawę skończyłam, piję jeszcze jakąś multivitaminę taką rozpuszczalną w wodzie, bo zdecydowanie piję, słuchajcie, za mało wody. Piję za mało wody. I to jest jedyne, co mi się pozwala trochę zmotywować, to właśnie jakieś takie rozpuszczane, te takie, wiecie, musujące, nie wiem, jakieś witaminy, multiwitaminy, jakieś alkaiki, jakieś tam nie wiadomo co. Ja sobie to rozpuszczam i sobie tak piję i wtedy mi to pozwala wypić więcej wody niż, bo ja tak ogólnie oprócz kawy to praktycznie wody nie piję w ogóle i taka butelka, słuchajcie, potrafi mi starczyć na tydzień, naprawdę, także to muszę obczaić takie proszki, bo wiem, że są takie proszki na rynku, które można sobie wsypać do takiej butelki i wtedy to nadaje jakiś taki smak, a dalej ta woda nie ma kalorii i jest to podobno bardzo fajne, natomiast nie korzystałam z tego, nie piłam i jeżeli piliście, to dajcie mi znać w komentarzu. Wreszcie otworzyłam, dobrałam się do pomadki, szminki, pomadki, nie wiem. Zamówiłam na Bell dawno temu, jeszcze w tych wyprzedażach takich na koniec roku, to chyba było jakoś, co zamawiałam taką wielką pakę, ja Wam nagrywałam odcinek na kanał z tego i wreszcie ją dopiero dzisiaj rozpakowałam, bo tak szkoda mi było ją rozpakowywać i powiem Wam, że ona ma tak prześliczny kolor, taki nudziakowy. Ja się w nim zakochałam. Ja żałuję, że jej nie otworzyłam wcześniej, bo naprawdę bardzo mi się podoba. I nawet nie mam zielonego pojęcia, czy jeszcze da się ją zamówić na stronie Bell. Jeżeli się da, to ja Wam ją podlinkuję, jeżeli będziecie chcieli, bo jest fajna. I ona teoretycznie, słuchajcie, jest matowa. Natomiast ona nie ma takiego totalnego matu, moim zdaniem ona jest taka satynowa. Zobaczcie, ona delikatnie się świeci, bardzo przyjemnie się nią maluje po ustach, normalnie aż sunie, naprawdę super, świetna rzecz. Świetna i tania, bo znaczy ja ją w ogóle kupiłam za złotówkę chyba na jakiejś promce, ale ona tak normalnie do 10 zł kosztuje, więc chyba. Chciałam Wam jeszcze coś pokazać, ale słuchajcie, okazało się, że nie mam naładowanej żadnej baterii do aparatu. W sensie, jak nagrywam normalnie odcinki, to nagrywam na takiej baterii podpinanej pod gniazdko, wiecie, żeby nie musieć jej ładować, rozładowywać, ładować, rozładowywać, tylko ona sobie stacjonarnie, kamera stoi, jest podłączona pod gniazdko. Natomiast chciałam przejść do kuchni i Wam coś pokazać i na razie tego nie mogę zrobić, bo nie będę latać z tym kablem, czekam, aż mi się bateria naładuje. Chciałam Wam też pokazać, co moja mała pannica kocia wykminiła i zobaczcie to. Pamiętacie te lampki? Wieszaliśmy je jakoś, nie wiem, na jesień i one były tam do samego dołu, aż za kanapę i tak samo sięgały tam za półkę. I zobaczcie, co ten kot zrobił. Wszystko skosiła równiutko, gdzie tylko sięgła, jak na kanapie siedziała, to wszystko, słuchajcie, poucinała i już nie zostało za wiele z tych lampek. Więc chyba czas, słuchajcie, zmienić ten wystrój i już nie będzie tutaj świątecznych lampek. Czy świątecznych jak świątecznych, bo lubię taki klimat takich lampeczek. Nawet jak czytałam sobie ostatnio wieczorem książki tak do snu, to sobie włączałam lampki, bo było mi po prostu wygodniej niż czytać tak z lampką, czy z latarką, czy ze światłem z telefonu, czy nie wiem, od góry z żyrandolem. Natomiast teraz no już nie mam jak, bo te lampki są ucięte i muszę pomyśleć, co zrobić z tą ścianą. Jak macie jakieś fajne pomysły, to mi podsyłajcie. Ja myślałam, żeby zrobić ją w takim klimacie wiosenno-letnim i zrobić takie suszone kwiaty albo sztuczne kwiaty może lepiej w sumie, bo wtedy by się nie sypały i poprzyklejać je tak do ściany. Kiedyś coś takiego widziałam, że robiła Szalona Zuzia na swoim kanale i bardzo mi się to podobało. I zastanawiam się, czy czegoś takiego, słuchajcie, nie zrobić. Albo po prostu poprzywieszać sobie tutaj jakieś obrazy, takie coś wiosennego, nie mam zielonego pojęcia. Muszę coś pokminić, bo to tak nie zostanie. No nawet jak będę nagrywać, to muszę coś wykminić. Przyszła królewna, patrzcie ją. Jest mały winowajca. Małe winowajco, dlaczego pani to zrobiła? I Lulu. Gdzie byłeś, Julianku? U taty w pokoju byłeś? Niuniu. Taty w pokoju był, a tu jest mała zbereźnica, która zażarła mi lampki. Co jest, dziewczynko? Się przyglądasz? O tobie mówimy. O tobie mówimy. Ty zjadłaś. Szkoda mi jest, że to obgryzła, ale nie daj Boże, żeby się jej coś kurde stało. Dzisiaj znowu ją przyłapałam, że siedziała tutaj i ten jeden zżerała. I chyba jej się gdzieś zaczepił, zaplątał o zęby, bo mało się kurde nie zwymiotowała mi przez to na kanapę. I musiałam ją ganiać, bo znowu zaczęła to obgryzać, więc to już jest nawet nie tyle upierdliwe, że ona to obgryza, co jest niebezpieczne, więc muszę zdjąć te lampki, bo nie dociera, słuchajcie, no nie dociera. No jak wytłumaczysz kotu, że nie wolno tego zeżreć, jak ona ma <laughs> świetny fan z obgryzania tego. A jak jeszcze wisiało to do samego końca, to wchodziła mi w nocy pod łóżko i z podłóżka to wyciągała, żeby sobie obgryzać. Więc niestety widzowie, ale musimy zmienić wystrój. Jeszcze tylko nie wiem na jaki. Dzisiaj, słuchajcie, za bardzo nie mam czasu, więc do szamanka wlatuje bób. Nie wiem jak wy, <laughs> ale ja normalnie kocham bób. Gotuję sobie tylko trochę w osolonej wodzie, ewentualnie dorzucę jakiegoś masełka i słuchajcie, mogę jeść to normalnie cały czas, <laughs> więc tak, dzisiaj na szybko. Nie jest to z mojej diety, bo szczerze powiedziawszy, nie mam czasu nawet wyjść dzisiaj na zakupy, a skończyły mi się właściwie wszystkie produkty. Znaczy rano jeszcze kończyłam serek wiejski. No i tak jak mówię, teraz właśnie Nagrywam, gram, bo mamy zadania tygodniowe w Fortnite i słuchajcie, nagrywam TikToki na mojego TikToka i na mój drugi kanał YouTube i tak to wygląda dzisiaj na szybko. I jeszcze jedna śmieszna rzecz się zadziała, bo mam tu, słuchajcie, mój fotel gamingowy, który zresztą trzeba byłoby wymienić, bo on już tutaj mega popękał, ale wypadły mi z tego fotela takie małe, o Jezu, kuleczki i nie mam pojęcia, od czego one są. Zakładam, że to coś od łożyska, nie wiem, coś od siedziska od podnoszenia albo z kółek, nie mam zielonego pojęcia, gdzie w fotelu są takie oto małe kuleczki, ale rozsypały się wczoraj po podłodze i prawie żebym się na nich tutaj wygrzmociła pod tym biurkiem. Więc je pozbierałam. One w ogóle są całe w smarze, więc to musi być jakieś łożysko albo jakieś, nie wiem co, nie mam pojęcia. Więc generalnie siedzę na tym fotelu i mam po prostu tylko nadzieję, że on się nie rozpadnie. Bo nie mam zielonego pojęcia. Jak wiecie, od czego są te kuleczki, to dajcie znać w komentarzu. Oczywiście, aby to zrobić, potrzebujecie polecieć na miejscówkę, w której te gorące źródła się znajdują, a mianowicie na zaparowane źródła. Ale moi kochani, nie wystarczy, że wylądujecie w źródełku i będziecie się leczyć. Czy marzyliście kiedyś o kąpieli w gorących źródłach? Jeżeli tak, to zadanie tygodnia drugiego jest idealne dla Was, ponieważ musicie w nim przywrócić zdrowie w gorącym źródle. Oczywiście, aby to zrobić, potrzebujecie polecieć na miejscówkę, w której te gorące źródła się znajdują, a mianowicie na zaparowane źródła. Ale moi kochani, nie wystarczy, że wylądujecie w źródełku i będziecie się leczyć, bo najpierw potrzebujecie mieć jakiś ubytek w zdrowiu. I tak to, słuchajcie, wygląda. Jeżeli byście się kiedyś zastanawiali, ile trwa nagranie takiego TikToka, to zdążyłam w 2 godziny, 2,5 zmontować dwa. Dwa. No ale troszeczkę się z tym schodzi, no bo jakby nie patrzeć, trzeba to nagrać, trzeba dograć głosówkę, trzeba to zmontować, trzeba to zrenderować, trzeba to wstawić na TikToka czy na Shortsa i po prostu, no, schodzi się z tym. Więcej już dzisiaj nie zdążę, bo słuchajcie, szykuję się właśnie zaraz na live'ika, jeszcze tylko sobie coś zrobię do jedzenia i właściwie na dzisiaj to by było tyle. Może jeszcze jak skończę live'a, to uda mi się zacząć montować odcinek dla Was dalej z testem tego podkładu. Teraz jest 18, to znaczy, że minęło ze 4 godziny. Jak skończę live'a, to akurat będzie 4 godziny później, więc będzie 8 godzin. Dogram Wam końcówkę i przynajmniej jeden odcinek będę miała ready. No i chciałabym go najlepiej zmontować i wstawić na jutro, tak jak Wam pisałam na karcie społeczności, bo ostatnio cienko jest z tymi filmami. Dobra, a teraz idę wyjąć tosta, bo mi się pewnie już zjarał. O.
A tu patrzcie, moja bazylia rośnie. Jeszcze nie utukłam, jeszcze żyje. Tylko wiecie co, popełniłam błąd, bo teraz dopiero przeczytałam, że bazylię to się właściwie te czubki zrywa do dań, a liście zostawia. A ja oberwałam liście, a czubki zostawiłam i ona przez to mi się tak pnie do góry i jest taka trochę łysa. Tu próbuję ukorzenić sobie, słuchajcie, dwie sztuki, ale tak marnie coś im idzie, <laughs> więc nie wiem, czy to w ogóle się uda. No i tutaj mamy naszego fikusa, który również jeszcze żyje. No i soczyk też żyje. Także słuchajcie, elegancko. No dzień dobry, dzień dobry, witam Was. Dzisiaj jest, słuchajcie, czwartek i powiem Wam szczerze, że totalnie wyleciało mi z głowy to vlogowanie. <laughs> Dzisiaj był taki dzień, tak napchany, tyle rzeczy się działo i tyle rzeczy nie zdążyłam w ogóle zrobić, że to jest jakiś szok. I właściwie teraz skończyłam robić wszystko, jest po 22 i zamierzałam sobie właśnie usiąść z książką, którą obecnie czytam i poczytać sobie, odpocząć, słuchajcie, wychillować, wyciszyć się i uspokoić i może nawet wyjść dzisiaj jeszcze na spacer. I właśnie mi się <laughs> przypomniało, że nic totalnie cały dzień dla Was nie nagrałam. 0, 0. No ale byliśmy dzisiaj na zakupach spożywczych, kupiliśmy trochę rzeczy, potem montowałam dla Was film, który już pewnie widzieliście, ten z testem podkładu. Potem musiałam zmontować TikToki na mój drugi kanał TikTokowy. Potem robiłam live'a i właściwie tak jak mówię, teraz dopiero co skończyłam, usiadłam i przyszłam do Was pogadać, ale nie będę tu siedzieć długo, bo tak jak mówię, idę się wychillować z książką i pewnie widzimy się jutro. Mam nadzieję, że jutro będę więcej pamiętać, żeby do Was przyjść, pogadać i coś ponagrywać. I słuchajcie, zobaczcie, pokażę Wam jeszcze tylko, jakie ładne kupiłam sobie tulipany. Tak wiosennie się zrobiło dzisiaj, było tak ciepło, że byłam w Biedronce i kupiłam sobie, słuchajcie, tulipany. Tak mi się zachciało. Ja normalnie kocham żółte tulipany, najpiękniejsze jakie mogą być. Nie wiem dlaczego. I wstawiłam je, słuchajcie, do takiego dzbanka i on mi cały czas paruje, bo niby mam taki wazon, ale ten wazon jest taki ciężki i masywny i wydawało mi się, że ten będzie fajniejszy, taki lekki i delikatny, a zobaczcie, co się z nim dzieje. Tutaj strasznie to paruje, mimo że no woda jest zimna, tak, bo on tutaj stoi, więc nie mam pojęcia. No tak trochę średnio ładnie to wygląda, ale no nie wiem, zobaczymy. No tak na razie sobie stoją i jeszcze trochę rozkwitną i będą dla nas pięknie pachnieć. Witam w sobotę. Słuchajcie, wyglądam jak zmokła kura, dlatego że poszłam sobie dzisiaj do galerii i akurat wracałam, jak padał deszcz, więc trochę zmokłam, więc nie zwracajcie na to uwagi. Poszłam do, słuchajcie, galerii dzisiaj, bo miałam do załatwienia jedną rzecz związaną z przyszłą współpracą i musiałam to dzisiaj zrobić, bo wczoraj nie zdążyłam i to był błąd, że poszłam dzisiaj, bo jest sobota, było strasznie dużo ludzi, normalnie masakra, no ale udało mi się zrobić to, co miałam zrobić i słuchajcie, wróciłam do domu z zakupami i uwaga, tadam!
Tak, moje grono roślinek, słuchajcie, powiększa się. Nie wiem, czy Wam pokazywałam, znaczy wcześniej Wam pokazywałam, że mój storczyk i fikus dalej żyją i tak właściwie później sobie dopiero uświadomiłam, że przecież ja Wam ich nie pokazywałam wcześniej tutaj na YouTubie, tylko na Instagramie, więc kto na moim Instagramie nie jest, to zapraszam Was oczywiście bardzo serdecznie. No i dzisiaj właśnie wracając z galerii przyniosłam ze sobą kolejną piękną roślinę. I słuchajcie, staram się wybierać takie rośliny, które, jak ja to nazywam, są idiotoodporne i trudne do zabicia, bo ja do tej pory jakoś do kwiatów ręki nie miałam. Uśmierciłam chyba wszystkie kwiaty, jakie miałam, łącznie z kaktusami. Więc w moim domu na ten moment, znaczy na ten moment już mam 4 kwiaty, to jest w ogóle szok i niedowierzanie. Natomiast wcześniej nie miałam ani jednego i postanowiłam to zmienić, dlatego też wybieram takie kwiaty, które podobno nie wymagają aż tyle opieki i no, są dosyć łatwe w utrzymaniu. Nawet tutaj mam znacznik. I drugi, który przyniosłam do domu, to jest ten oto piękna wężownica, chyba to się nazywa. Ja miałam, pamiętam kiedyś w domu rodzinnym taką i ona u mnie żyła, o dziwo, więc podejrzewam, że ta też przeżyje. W ogóle przyniosłam ją, kupiłam ją w tym markecie, bo kupiłam ją w Kerfie, bo była za 16 zł, więc kupiłam ją w Kerfie, ale widzę, że oni tutaj chyba przycinali jej liście, tak, bo widzicie, coś tu im chyba przyschło i ona ma takie poprzycinane, nieładne liście. No ale nic, słuchajcie, jak tam przeżyła, to u mnie też może przeżyje. Więc tak, do mojej rodziny kwiatów dołączają dwa kwiaty. Julek tam stuka w kuwetę, nie wiem, czy to słyszycie. W ogóle nie mogę nijak ułożyć tych włosów, bo zapletłam sobie warkocze tak na szybko, żeby wyjść, żeby mi było wygodnie. I ani go tak ułożyć, ani tak, bo on już się rozpada. Swoją drogą mam w planach chyba skrócenie tych włosów, bo już nie mogę z nimi wytrzymać. Więc jest też plan, słuchajcie, na przyszłe odcinki. Co jeszcze kupiłam? Bo jeszcze mam tutaj trochę w siatce rzeczy. Kupiłam osłonkę też. Była w jakiejś promce, bardzo fajna, w takim kolorze pudrowo-różowym, bardzo mi się podoba. I ona chyba będzie do, w sumie nie wiem do którego kwiatka, bo ja generalnie muszę jej przesadzić, bo zobaczcie, ona już tutaj korzenie im wyłażą i w ogóle ta doniczka jest taka mega, to czuć, że ten kwiatek już potrzebuje przesadzenia. Natomiast muszę zamówić jakąś ziemię, jakieś tam inne rzeczy dla tych kwiatów, no bo one chyba bardzo bardziej wolą tą ziemię taką z perlitem, nie mam pojęcia, muszę trochę poczytać, zamówić coś fajnego i wtedy je dopiero będę przesadzać. Kupiłam też nawóz do kwiatów i kupiłam, nie wiem, pierwszy raz kupowałam nawóz, więc nie mam zielonego pojęcia, czy są lepsze i gorsze firmy. Po prostu wzięłam taki do roślin zielonych, ozdobnych z liści, bo właściwie tylko takie mam oprócz storczyków, ale dla storczyków wzięłam tak sobie specjalnie takie jakieś dziwne cusie. Jedna to jest już jak przekwitną, to jest jak już przekwitną odżywka plus kondycjoner, a to jest do kwitnących, bo moje storczyki jeszcze kwitną. Nie mam pojęcia, ile będą kwitły, niech kwitną jak najdłużej. No ale jak przekwitną, to w razie czego też jestem już przygotowana. Zobaczymy, czy to w ogóle ma sens. Dajcie znać, czy macie, czy używacie i to cokolwiek zmienia, czy nie zmienia. No i to jest właściwie to. A, i jeszcze jedna śmieszna rzecz, byłam w Rossmannie i słuchajcie, kupiłam sobie szczoteczkę do zębów, dlatego że, nie wiem, mam wrażenie, że moja jest za twarda ostatnio i strasznie bolą mnie dziąsła, jak myję zęby, więc stwierdziłam, że muszę kupić sobie taką turbo, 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 turbo mięciutką, bo już po prostu nie mogę wytrzymać, a ostatnio próbuję dużo bardziej, bardziej, bardziej dbać o te zęby, bo kupiłam sobie taką pastę wybielającą, bo ja piję za dużo kawy i te moje zęby zaraz po prostu od tej kawy żółkną. No dobrze wiemy wszyscy, jak działa kawa, wino i inne tego typu napoje na zęby. No i jak myję zęby po każdej kawie, wychodzi mi, że 4-5 razy dziennie czasami, no to te moje dziąsła zadowolone chyba nie są, więc stwierdziłam, że kupię sobie szczoteczkę i kupiłam najbardziej miękką, jaką znalazłam. Ale uwaga! Ta szczoteczka wygląda tak. Tadam! Jest przesłodka, ale w ogóle paradoks polega na tym, że ja nienawidzę pszczół. W sensie boję się pszczół i nawet nie lubię miodu. Miód jest dla mnie obrzydliwy. Jak ja czuję miód, to mam odruch wymiotny. To jest jakaś trauma z dzieciństwa. Pamiętam, że w szkole we mnie wymuszali to i po prostu mam taką jakąś traumę, że automatycznie jak czuję miód, to chce mi się wymiotować. Ale zobaczyłam tą szczoteczkę i ona miała tak przecudowny ten wzorek, chociaż ja czuję, że nieraz się tych pszczółek śmiesznych przestraszę, ale jest urocza, jest żółta, taka wiosenna i nie wiem, stwierdziłam, że sobie taką wezmę. W ogóle miały właśnie takie, ta była najładniejsza, bo miały różne takie wzory z jakimiś kwiatkami, z jakimiś pingwinkami, z jakimś czymś i ta mi się podobała najbardziej, więc wzięłam, słuchajcie, sobie tą. Mam nadzieję, że ta będzie super mięciutka i nie będzie mi tak dziąseł podrażnić, bo normalnie nie wiem, co ja zrobię. No i to tyle, moi kochani. Patrzyłam, czy czegoś fajnego nie ma na promce w tym Rossmannie, ale powiem wam, że totalnie nic nie było, więc nic więcej nie kupowałam, bo i tak wydałam za dużo pieniędzy, bo poszłam tam właściwie tylko załatwić, tak jak mówię, jedną rzecz związaną z przyszłą współpracą, a wróciłam z siatą zakupów i jak zawsze dajcie znać w komentarzu, czy wy też tak macie. I słuchajcie, tym haulem zakupowym chyba zakończę tego vloga. A jeszcze jedno wam chciałam powiedzieć, bo w ogóle dzisiaj na cały dzień, znaczy cały dzień, no na cały dzień w sumie zapowiadali deszcze. Ja jak wychodziłam o godzinie 13, to jeszcze deszczu totalnie nie było, było piękne słoneczko i słuchajcie, zdążyłam dojść do galerii i lunęło, dosłownie lunęło. I byłam w galerii chyba z 4 godziny czy z 5 godzin i wyobraźcie sobie, że jak wychodziłam, to dalej padało, ale zdążyłam przejść dosłownie, nie wiem, z 50 metrów i przestało padać i tak śmiesznie wyglądało niebo, że z jednej strony była taka ciemna chmura, taka deszczowa, wiecie, a z drugiej już tak słońce przebijało bardzo mocno, niebieściutkie niebo, tęcza się piękna zrobiła na niebie i ja mówię, o, to jest chyba znak, jednak moje kwiaty chyba przeżyją i to był dobry plan. Więc <laughs> mam nadzieję, że ktoś tam, słuchajcie, w niebie ma nad nimi pieczę I one przeżyją i dadzą sobie ze mną radę. I słuchajcie, tym miłym akcentem i holem zakupowym kończę ten przepiękny vloguś. Mam nadzieję, że słuchajcie, takie odcinki Wam się spodobają, bo ja sobie troszeczkę testuję, czy mi coś takiego w ogóle siądzie. Dajcie znać w komentarzu, czy chcielibyście więcej takich vlogusiów. I ja Wam życzę oczywiście miłego dzionka lub wieczorku i do usłyszenia w kolejnym fascynującym odcinku na moim kanale. Bye!